Tegoroczna, siódma już edycja Orłów Wprost poświęcona jest innowacjom. Innowacjom, które są motorem napędowym polskiej gospodarki i które powstają właśnie we współpracy między samorządami, między przedsiębiorstwami, między jednostkami naukowymi i administracją rządową.
Wszystkie osoby na tej widowni to są osoby, które w swoich dziedzinach administracji rządowej, samorządowej, nauki, gospodarki no, osiągają wspaniałe rezultaty i są wybitnymi osobowościami naszego regionu. Naszego regionu, Pomorza, który jest regionem absolutnie wyjątkowym, szczególnym. Pewnie w każdym regionie tak mówią, ale to my mamy rację. To nasz region naprawdę jest wyjątkowym i szczególnym regionem. Z perspektywy polskiej to takim właśnie regionem dla Polski jest Pomorze. Porty Trójmiasta, zespół portów w Trójmieście jest najważniejszym obecnie i będzie przez najbliższe dziesięciolecia, a pewnie i wieki najważniejszym punktem wpięcia polskiego systemu transportowego, polskiej gospodarki do tego systemu światowego. Trójmiasto ze względu na swoje położenie, ze względu na geografię ziem polskich dla tego transportu jest niewątpliwie kluczowe. I widzimy, że to już teraz ma przełożenie.
Stojąc na tej scenie, czuję przede wszystkim sukces. To jest sukces wszystkich Państwa, którzy tutaj jesteście. Sukces wspaniałych firm, sukces wspaniałych samorządów, wspaniałych ludzi, wspaniałych liderów.
Wielkie sukcesy przed nami dla dobra mieszkańców, dla dobra naszego regionu i dla dobra naszego kraju.